Bistro Marco, Liberty City, 86 rok.
Tommy Vercetti? Huh, yeah, didn't think they'd ever let him out.
Tommy Vercetti, cholera, nie sądziłem, że go wypuszczą.
Kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough when they see him walking down the streets of their neighborhoods.
No i prezentujemy Wam, drodzy widzowie, kolejną część Definitive Edition GTA, czyli edycja jakby ostateczna, która nie wygląda na edycję ostateczną.
It will be bad for business. Well, what are we gonna do, Sonny? We treat him like an old friend and keep him busy out of town. You've been talking about expanding down south, right?
Z poprzedniego Kiełbasoplaya wyciągnęliśmy wnioski, że to nic innego jak tylko remaster w postaci odgrzanego kotleta w ładnej nowej panierce.
Vice City is 24 karat gold these days. Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action.
Kabanosie.
But it's all drugs, Sonny.
Najwięcej wiążesz chyba odczuć i takich emocji i wspomnień związanych właśnie z tym tytułem.
None of the families will touch that shit. Times are changing. Families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards.
Z podtytułem Vice City.
Tak, GTA Vice City dostałem na gwiazdkę,
So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay?
na Playa 2 i grałem w GTA Vice City przez długie godziny.
Who's our contact down there? Kem Rosenberg, schmuck of a lawyer.
Była to jedna z moich ulubionych gier w tamtym czasie.
How's he gonna oversee this new shit? We don't need him to.
No i jak na te czasy to była naprawdę świetna gra z super grafiką, super w ogóle rozbudowane były tam misje i rzeczy, które można było robić.
I poked my head out of the gutter for one freaking big shovel shit in my face. Go get some sleep.
Ale no, było to dosyć dawno.
What are you gonna do? Drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Dokładnie.
I teraz mamy edycję ostateczną tej gry, a więc
Czyli...
powinny być tutaj naprawdę, no czymś powinno mnie zaskoczyć to GTA Vice City w tej wersji ostatecznej. I zobaczymy, czy rzeczywiście nas to zaskoczy.
Dobra, dokąd mamy iść?
Ty grałeś w ogóle w GTA Vice City?
A wiesz co? Być może grałem przez chwilę i skończyło się to tym, że niestety odrzuciło mnie ten brak obracania myszki względem San Andreas.
No bo tak, no bo
To mnie po prostu irytowało.
ty właściwie wcześniej nie grałeś w żadne części GTA. Pierwszą częścią GTA, w którą grałeś, no to było GTA San Andreas, nie?
Nie. Wspominałem, że grałem u kuzyna kiedyś w GTA 3. Spotkałem się również z GTA 1 w wersji demo, ale pierwszym takim naprawdę samodzielnie tytułem, który przeszedłem, to było właśnie GTA San Andreas.
No ale tak, no ale jak już... No ale tak, no wcześniej już cię odrzucało te sterowanie i tak dalej.
No bo ja zacząłem niestety od z grubego, wiesz, z wysokiego C, czyli z dobrego tytułu GTA San Andreas.
Jak już... No właśnie o tym mówię, że tak właściwie no to GTA San Andreas no to było pierwszym twoim takim tytułem, w który grałeś dłużej
Co nam się... Dłużej niż chwila, powiedzmy, niż jeden dzień i przy nim spędziłem grube miesiące.
niż chwila, no. No i jak później już miałeś grać w GTA Vice City czy tam GTA 3, no to już nie chciałeś.
To już nie chciałem grać. No to wiązało się głównie z tym, że był przeskok i cofnięcie się jakby w czasie.
No myślę, że teraz przy tym sterowaniu i No tak właściwie, no chyba teraz bardziej by cię to skusiło, nie?
Bardziej, tak. Tylko że ta edycja rozszerzona przypomina mnie z edycją rozszerzoną. Zacznijmy od tego, że Tommy Vercetti wygląda, jakby spuchł trochę, jakby był grubszy po gębie. I nie wszystkim... Okej, tu mamy autozapis i mamy znowu mapę, co jest bardzo fajnym zabiegiem.
Jest autozapis.
Oczywiście mapa jest większa. Styl rysowania, przedstawiania tej mapy jest jak w GTA San Andreas. No mapa jest ogromna, jest na pewno szersza.
Ale wiesz co? Wcześniej tego nie było w GTA 3 ani w GTA Vice City, że mogłeś sobie tam wejść na menu pauzy i zobaczyć mapę.
Tak, zobaczyć mapę, sprawdzić chyba statystyki, o ile się nie mylę.
Ale ja miałem na PlayStation 2 GTA 3 i GTA Vice City i do wersji pudełkowych były dołączone te mapy. I ja zawsze jak chciałem coś zobaczyć, kurwa, na tej mapie, no to sobie brałem tą mapę z pudełka, wyciągałem, rozkładałem i tam patrzyłem.
Tommy! Tommy!
<laughs>
Mhm.
I know, I know. You're just overwhelmed with emotion.
Co gdzie jest.
15 years.
Nawet miałem w formie, można powiedzieć, plakatu na ścianie.
I guess that's in perspective. Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay?
Zaraz przy telewizorze i sobie tam oglądałem.
That's how the deal go down.
Tak, no wiesz co, to akurat muszę przyznać, że Rockstar potrafił kiedyś
You sitting on some white gold? Yo, Sonny, we were set up.
To nie jest
zaskakiwać.
The deal was an ambush.
właściwie ta mapa
Harry and Lee were dead. You better be kidding me, Tommy!
O, to jest ten mem, gdzie moje hamburgery?
Tell me you still got the money.
Nie jest ta mapa w stylu
<laughs> Powiedział Tommy.
No, Sonny.
San Andreas, tylko w stylu GTA, bym powiedział.
I don't have the money. That was my money, Tommy!
No w sumie tak, no ja pamiętam.
Bo bardzo przypomina tą mapę, którą miałem właśnie tam w pudełku.
Mhm.
You better not be screwing me, Tommy, because you know.
Dobra, pominiemy sobie cutscenkę. Na pewno to, co się rzuca w oczy, to znowu poprawiona grafika. I to czym się to różni? Na pewno lepsze tekstury, te modele tych obiektów, lepsze odbicia, więcej neonów.
Lepsze odbicia, lepsze cienie.
Ta noc w tym Vice City żyje jakby na nowo. To jest...
Można powiedzieć, że jest bardziej klimatyczne, nie? Te Vice City.
Tak, nawet za dnia pojawiają się tutaj te światła, te neony. Znowu widzimy, że te palmy są w takiej ultra pięknej rozdzielczości.
Przede wszystkim zobacz, czy możemy pływać.
No w sumie można sprawdzić, bo to jak to się... Dobra, to pożyczymy sobie o ten samochód, a tam stoi policja. Dobra, to ja to skorzystam z tego samochodu, jakim jest Admiral, czyli panem admirałem samochodem sobie pojedziemy na plażę.
No to trudno.
Zobaczymy, jak wygląda zachodnie wybrzeże. I tutaj jest ta sama mechanika.
Taki Mercedes bez praw autorskich.
Tak. O, jest na pewno różnica. Nie wiem, czy była odczuwalna ona w pierwowzorze, bo Vice City pochodzi z którego roku? 2002 chyba.
Nie wiem, czy trzeciego nawet.
Czy trzeciego. Ja chyba 2003 pamiętam, że było chyba już na komputerze.
Ja jakoś to na przełomie chyba wychodziło.
I dopiero później w 2005 było na komputerze GTA San Andreas.
No wcześniej... Najpierw było tak, że na konsolę wychodziły gry, a później dopiero...
Dobra, zobaczmy. Wjechaliśmy kawałek. Czy Tommy Vercetti umie pływać? Nie, nie umie. Tommy Vercetti, tak jak Cloud Speed, jest tylko topielcem. Nie zaimplementowali nawet do tego tytułu możliwości pływania. Ach, jestem troszeczkę zawiedziony tym faktem. No, ale dobra. Gdy zginiesz, twoja postać zostanie przeniesiona na szpital. No i fajnie.
Czyli to po raz kolejny potwierdza naszą tezę, że niestety, ale wersja ostateczna trylogii GTA to tylko i wyłącznie odgrzany kotlet. Niczym nie są w stanie nas zaskoczyć.
W nowej panierce. Nie no, nie powiem, bo na pewno jest tutaj kilka takich fajnych mechanik wyciągniętych z GTA San Andreas, jak właśnie to celowanie boczne przy drive-by, przy nowym systemie strzelania i celowania. Na pewno inaczej samochody się zachowują jakoś tak.
No nie wiem, czy drive-by tutaj będzie. Skoro nie było...
Jest, tylko nie ma broni, nie mamy broni. Potrzebowalibyśmy coś w stylu SMG.
Wiesz co, nie umiem sobie przypomnieć, czy w Vice City było drive-by w oryginale.
Samochody w ogóle inaczej się zachowują.
Chyba nie było. Chyba dopiero w San Andreas było.
Tak?
A jak było w San Andreas dopiero, no to wcale nie jest powiedziane, czy w tej wersji jest drive-by.
Owszem, dlatego włącz, wyłącz misję dodatkową.
Wydaje mi się, że nie ma.
Dlatego ja mówię, że po prostu przenieśli ten system strzelania właśnie z pierwowzoru San Andreas do GTA 3 i Vice City. Co już i przede wszystkim kontrolę wokół własnej osi, kontrolowanie kamery przy pomocy myszki. To jest to, czego mi brakowało właśnie w Vice City oryginalnym.
Liczę na to, że teraz jest już ta wersja ostateczna, ale taką prawdziwą wersję ostateczną zrobi ktoś, jakaś grupa moderów i pokaże Rockstarowi, jak to się robi.
Oni już chyba w zeszłym roku coś takiego, albo nawet 2 lata do tyłu na silniku z GTA 5 zrobili i naprawdę tamten mod wygląda przekozacko i przegenialnie.
Wiem, że Rockstar tam banował, nie?
Oczywiście, że banował, bo na przykład słynny mod, gdzie Red Dead Redemption w całości jakiś autor przeniósł z Xboxa czy z PlayStation na PC-ta całą mapę i chciał w ogóle zrobić port na PC-ta. No i skończyło się to tym, że Rockstar jakby wytoczył mu proces za, nie wiem, kradzież czy plagiat.
Wytoczył mu proces.
A może oni mają w planach wydanie po prostu tego, żeby zarobić.
No ale zobaczcie, no czasami jest tak, że jak jeden moder albo grupa kilku moderów zrobi Taką modyfikację do GTA, której nie są w stanie zrobić jacyś tam pracownicy Rockstara, których jest, no nie wiem ile.
Ach, młody Ken Rosenberg. Cały zespół, cały sztab.
Cały zespół, który normalnie, no,
Całe studio, przecież tam nie pracuje 5 osób czy 10.
całe studio.
Nawet nie 50, bo w tym całym studiu to jest jeszcze, Rockstar ma wydzielone jakby te studia Rockstar North, Rockstar West, czy jakieś tam inne dodatkowe, które odpowiadają za poszczególne tytuły.
To ciekawe. Ja bym chciał wiedzieć, ile osób pracowało przy stworzeniu tego odgrzanego kotleta.
Oj, mamy jedną gwiazdkę, ale może jak się schowamy do... No, wystarczy spojrzeć w listę płac, kabanosie. Na samym końcu po przejściu gry, a nawet jeśli, to chyba wystarczy wejść tam w pewnym momencie i sprawdzić autorów. To ci wyskoczą. Cała lista płac to jest właśnie tylko i wyłącznie praca ciężka, w cudzysłowie ciężka, tych pracowników Rockstara. Dobra, przejechaliśmy, zabiliśmy gościa i teraz tak. Kiedy przyspieszasz podczas jazdy motocyklem, przytrzymaj S, żeby jechać na tylnym kole. Raczej kontrol. O, i to już... I tutaj, ja nie wiem, czy to było w Vice City w oryginale, w San Andreas można było robić tak zwane wheelie, nie? Czyli stawać na tym, na kole i stopi przy okazji. Stawać na kole przed nim też. No ale dobra, skoro dali z siebie 30, pełne 30%, bo tak to nazwijmy, z siebie twórcy, no to warto przyznać chociaż ten plus, że jeżeli wracasz po tych wielu latach do tego tytułu, bez tego odczucia, że o kurde, ale ta gra się zestarzała. Ona jest zrobiona, powiedzmy, że na obecne standardy, tak, żeby cię tylko nie odrzuciło podczas tego powrotu.
Buenas noches. I understand you are here on the behalf of Mr.
Ja mam przynajmniej takie zdanie na ten temat.
Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or
Mi się marzy coś innego.
I teraz chyba tutaj musimy zabić nożem tych, nie?
Jeśli myślę...
O ile się nie mylę, kucharzy tasakiem.
Jeśli myślę o wersji ostatecznej trylogii GTA, to mi się marzy coś innego. Mi się marzy GTA 3, Vice City i San Andreas zamknięte na jednej mapie. Nie?
Mhm.
I masz tak. Najpierw się dzieją te wydarzenia z Vice City, tak? Chronologicznie. A więc na początku mamy wydarzenia z Vice City.
Wydarzenia z Vice City, czyli 86 rok, tak jak tutaj było podane.
Tak, mamy mapę z Vice City, z GTA 3 i z GTA San Andreas.
I z GTA San Andreas, czyli po prostu
Możemy się przemieszczać po tych trzech mapach, nie? Powiedzmy, nie wiem, tam, choćby samolotem. Ale wszystko jest zamknięte w jednej grze, nie?
na przykład wystarczy szybka podróż. Tak.
Zrobimy sobie misję z GTA Vice City chronologicznie, później było co? San Andreas.
San Andreas, bo były lata 90., był 92 rok.
Także później mamy San Andreas.
Robimy sobie misję wszystkie w San Andreas,
Misja zaliczona, 100 dolarów dostałem.
a później dopiero misja z GTA 3. I jest wszystko na silniku, załóżmy z GTA 4 albo GTA 5.
O, ładny widok z motocykla.
Mamy wszystkie możliwości, które były wtedy w GTA 4 czy tam GTA 5.
O, patrz! Zwróć uwagę na strój Tomiego Vercettiego.
No.
To jest ciekawe. Jeśli on tak faluje, to jest bardzo fajny smaczek.
No, widzę tutaj jest. No, ale wracając do tego, co ja mówię.
To akurat na plus. No tak.
Moje marzenie edycji ostatecznej.
Mhm. Dobra, jedziemy jeszcze raz misję wykonać.
Żeby były możliwości takie jak w San Andreas choćby, nie? Że tam możesz już...
Ej, tam leci radio?
No.
Kurczę, to będziemy musieli wyciszyć.
Że tam możesz, no choćby pływać, nie? Że możesz wchodzić tam do innych budynków, żeby to było po prostu takie rozbudowane, a nie tylko odgrzany kotlet, nie?
Tak, i tutaj się z tobą zgodzę.
Żeby były choćby nowe pojazdy, nowe misje.
Interiory i przede wszystkim moje marzenie, to wtrącę ci się, moje marzenie, aby to wszystko było okraszone grafiką z GTA 5, ale na silniku z GTA 4, na tej euforii, przecież to było coś kapitalnego
Można by... Też mi się silnik z GTA 4 bardziej podobał.
niż w GTA 5. Ja po prostu już kiedyś o tym mówiłem i tutaj wyskoczy karta, odnośnik do playlisty, gdzie z Zenem żeśmy porównywali na przykład GTA 5 i GTA 4. Wiele osób mogłoby zarzucić i pewnie zrobiło to gdzieś tam w komentarzach, że ale jak to przecież, jak można kwestionować, że GTA 5 jest gorszy niż GTA 4? No moi drodzy, w wielu aspektach GTA 4 przeważa nad GTA 5. Ja nie mówię nad technologicznymi rozwiązaniami, czy modelami, czy teksturami, bo nie porównujmy 2008 roku do 2013, gdzie technologia ciągle prze do przodu. Ja tutaj mam na myśli subiektywne zdanie w postaci takiej, że silnik graficzny i ten kolizyjny, na którym czwórka została wydana, czyli ten Euforia, jest dla mnie lepszy, bo miałem z tego lepszy fun. Tak samo więcej rozwiązań z GTA 4 było ciekawsze niż z GTA 5.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here.
O to się głównie rozchodzi.
What did you find out?
A to, że tam klimat, że większe miasto, że więcej możliwości, no to sorry, no mi się rozchodzi głównie o te dwa aspekty.
More criminals in this town than in prison. We need a lead from the streets. Okay, let me think, let me think. Ah, I got it.
A to, że GTA 5 ma więcej możliwości spędzania wolnego czasu, czy tam, nie wiem, trzy postacie, dobrze, masz rację.
Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Ted Pulp. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of 20 kilos of coke, it's this guy, all right?
Natomiast co do fabuły, GTA 4 miało mocniejszy klimat. I w pewnym momencie GTA 5, kiedy wychodzi na jaw współpraca z pewnymi organami państwowymi, takimi jak FIB w GTA 5, no to sorry, ale to jest słaby wątek i z Zenem żeśmy to idealnie podsumowali.
He's always at the Malibu. I'll go pay him.
Więc ja myślę, że mroczna czwórka, taka szara, pozbawiona jakichkolwiek kolorów, z taką jakby Brutalną i świetnie nakreśloną otoczką z tymi bohaterami. Ja na przykład, tak jak z Zenem ostatnio rozmawiałem, widziałem Dimitria Raskalowa, to on już mnie wkurwił na dzień dobry. Ja już go miałem dość. To jest taka postać, na którą patrzysz i już wiesz, że to będzie Judasz. A w GTA 5 nie było takich postaci. Zresztą nie chcę się powtarzać więcej o tym w karcie i w playliście, gdzie żeśmy jakby komentowali, narzekali na GTA 5.
Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate.
Dobra, a tutaj kolejna misja.
You know I am. Looking for some English guy.
No jeśli chodzi o Vice City, no to tutaj
Wow, widziałeś, palce ma rozdzielone.
więcej możliwości wykazania się pod względem oświetlenia i jakichś tam takich pierdółek, no to mogli się właśnie wykazać tutaj w Vice City niż w GTA 3, gdzie raczej Liberty City było takim ponurym, szarym miastem,
No gry świateł i cieni, tak. Refleksów. Kent Paul! Oczywiście, takim pozbawionym, wiecznie deszczowym, jakby to można było powiedzieć.
a Vice City Vice City kolorowym.
Vice City kolorowe i takie jakby piękne, zamykające ten klimat, który uchwycili twórcy. To mi się udało, ten klimat właśnie zachodniego wybrzeża, Miami, lat 80. Przede wszystkim ścieżka dźwiękowa robiła robotę. Bardzo mi przykro, że tutaj nie... O! <laughs> Że <laughs> tą laskę wybiło do góry. Niestety zginęła śmiercią tragiczną. Trudno. No właśnie. Patrz. Honda CRX, Blista Compact.
Blista Compact.
W drugiej edycji.
Tam zawsze z tej rampy lubiłem skakać.
Tutaj?
Nie, nie tej. Tej wcześniejszej. Tam o.
Ta tutaj taka, nie?
No.
No może się rozpędzimy i wykonamy taki skok. Dobra.
A w GTA 3 kiedyś w wersji beta pojawiły się dzieci i zwierzęta, nie?
A ten model zniszczeń nie jest czasem taki sam? No.
Ale wykasowali je w końcu.
Ale w GTA którym? 5?
3, 3.
W 3. A, no.
Wysiadaj, wysiadaj.
Wiem, wysiadam, zaraz to wybuchnie.
A masz 8% życia.
Przeżyłem! Dobra, przejmiemy ten moto. Aha, nie udało się, nie zdążyłem. To nie jest to ukradniemy jakiegoś kolejnego Mercedesa, czy jakiegoś Maybacha innego.
Trochę mi się wydaje, że majstrowali tutaj przy modelu zniszczeń. Inaczej się zniszczają te samochody.
A i nawet samochody ogólnie inaczej się zachowują i lepiej na pewno, lepiej się je prowadzi, więc z pewnością przy modelu jazdy musieli coś sznupać.
Lepiej. No ja nie wiem, jak ty możesz teraz zrobić tą misję.
Jak mam 8 i będę się musiał z kucharzami napierdzielać? Czy ja muszę ich tasakiem zabić?
No.
No to napierdzielamy. Haha.
Weź jego komórkę. A raczej cegłę.
Wow. Telefon komórkowy w postaci cegły w latach 80.
Teraz będą cię gonić chyba, nie?
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp.
Wybaczcie, ale dawno w to grałem.
That should make him real You want some too?
Ja tą misję z kucharzami pamiętam, bo do tego momentu w oryginale doszedłem i stwierdziłem nie,
Nie pamiętam aż tak.
Your green
pas. Poddaję
Nie chce ci się.
and my dead brother's white.
się, nie chce mi się. No i wolałem w San Andreas, bo San Andreas było tak bardzo rozbudowane, że ja tam po prostu
Wolisz grać w San Andreas.
Hey, whoa. No need to go all Lone Ranger on my ass.
setki godzin spędziłem i śmiało mogę powiedzieć, że nawet chyba do 1000 godzin, że zamknął się w tym tytule, dopóki GTA 4 nie skradło mojego serca.
The way I see it, we two hombres in a We need to watch each other's back.
Stary, jesteśmy dwóch hombres.
No tak było w sumie, nie? Długo graliśmy w San Andreas, aż w końcu wyszło GTA 4 i się przenieśliśmy na
Dobra, zabiliśmy wszystkich. O, wezmę tasak. Tasak jest jakiś chyba taki ciekawszy. Tego gościa musimy gonić, nie?
GTA 4. Weź gwiazdkę, to cię ten... Policja cię zabije. A jak wejdziesz w tą gwiazdkę, to cię przestanie gonić.
Nie! Chód się skończył. O, przestali.
Ha!
Smarowane łapki odblokowano, czyli kolejne osiągnięcie.
Ha, udało się.
Dało się. I teraz musimy iść do tego auta. Jest to... Co to jest? Infernus chyba. Czyli nic innego jak Lamborghini Countach.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. The local gun shop's a couple of blocks away.
Dobra, jedź do Ammunition. Czemu akurat tymi uliczkami kieruje mnie? Ale muszę przyznać, że chód w grze został też fajnie oddany i tak jak i w GTA 3, tak i w Vice City fajnie to się prezentuje.
No to jest ciekawe w sumie. Ale wiesz co? Jeśli chodzi akurat teraz o to, jak się tam prowadzi, nie wiem, czy to nie jest bug ze strony tutaj tych programistów, którzy się zajmowali tutaj remasterem.
No. Czymś takim jak... Czymś takim właśnie jak tym systemem nawigacji.
No bo chyba nawigacja powinna tutaj prowadzić cię ulicami, nie?
Głównymi drogami, a nie uliczkami, ale...
A nie jakimś kurwa. Jeszcze dobrze, że cię przez plażę nie prowadzi.
<laughs> Wcale bym się nie zdziwił. Dobra. Wejdź na różowy znacznik, żeby zobaczyć ofertę broni. Wow, czy to też tak wyglądało?
Tak, podobnie.
Ale fajnie to wygląda.
No wiadomo, odświeżone graficznie.
Wiadomo. Aby zakończyć zakupy, naciśnij T. Ok. Jest 8 rodzajów broni. Dobra. Ale w GTA 3 też był Ammunition, nie?
Był.
Dobra, no to wejdźmy, może coś kupimy. Stać mnie na coś. Pistolet. Mac.
Stać cię na pistolet.
Stać mnie na pistolet.
Ale masz pistolet, po co ci więcej pistoleta?
Ale amunicji chyba ten, nie?
No.
Dobra, czyli naciskamy T.
Możesz go zabić, to dostaniesz jeszcze strzelbę.
Nie no, nie będę gościa zabijał. Czym on zawinił? Okej. Więc jeżeli mielibyśmy podsumować... O, jest Pay and Spray oczywiście też. Jeżeli mielibyśmy podsumować odgrzewanego kotleta z różowego Vice City, to mogę powiedzieć śmiało, że teraz w Vice City mógłbym zagrać spokojnie.
Przy takiej odświeżonej wersji. Ale z drugiej strony, o, widać, że tutaj bugi się też pojawiają. Między innymi przejechałem lampę, czy tam słup, a on gdzieś zniknął. Mam cię na oku, Tommy. Co ten Will Smith do mnie gada?
Ale z drugiej strony tutaj nie ma nic takiego, co mogłoby cię więcej zachęcić do tego, żeby jednak pograć.
Zachęcić albo bardziej, nie wiem, przekonać. Ja w sumie to wychodzi na jedno. Dobra, zapiszemy sobie tę grę.
Wiesz, czego mi też brakuje?
No.
Było przecież Liberty City Stories i Vice City Stories.
Czemu tego nie ma zremasterowanego na PC-ta?
Mogło być to w sumie tutaj implementowane, nie?
Zaimplementowane.
No.
Dobra.
Żeby chociaż to połączyć.
Tak, z tym się zgodzę. To co? Kończymy. Kończymy na tych wnioskach. Nasza ocena jest jak zawsze subiektywna. O, tu jakaś gruba baba idzie. Może zaszczelimy.
Telefon dzwoni, odbierz telefon.
Aha. O, właśnie, tutaj to koło jest wyboru. To mi się podoba, że jest fajne.
No, tego nie było wcześniej.
Tego nie było. I tak samo jest właśnie w GTA 3.
Zobacz księżyc.
Gdzie jest księżyc? Tam? Ale nie mam snajperki. Zawsze się powiększało, był ten błąd.
Nie no, jeśli chodzi o tutaj pogodę, jakieś tutaj takie rzeczy, no to fajnie to wygląda. Trawka piękna.
Tak, no. No, chmury też w ogóle fajne.
Jak murawa.
Wygląda jak mod ENB, nie? Wysokiej jakości.
Lepsze jak murawa w Fifie, ta trawka.
<laughs> O, patrzcie! Jaka okluzja otoczenia, ja nie mogę.
Nie jest to płaska, zielona tekstura.
Tak, to trzeba też zwrócić uwagę na ten szczegół, że jak się poruszamy po tej trawie, to ta trawa się jakby powiedzmy ugina pod nami. Natomiast palmy też są ruchome. Tam se leci samolot. No i dobra. Na tym pięknym aspekcie o zachodzie słońca i wschodzie księżyca możemy zakończyć ten jakże fajny KieubasoPlay. Mamy nadzieję, że się Wam podobało. Nie zapomnijcie nas obserwować, subskrybować i śledzić nas w mediach społecznościowych. Żegnamy się. Do widzenia.
Widzimy się w San Andreas, edycji ostatecznej.
Tak jest. Elo.